29 minut, czyli świeża runda. Dopiero się zaczęła. Może tu pójdziemy teraz dla odmiany.
Wejście metalowe.
Generation complex.
Nic nie ma. Ty tam mówiłeś, jak wchodziłem do tego.
Bo tam jest winda. No.
Do tej windy, żebym przycisk zrobił. Zanim ja ogarnę, kurwa, spojrzę na klawiaturze, gdzie jest alt, to już się dawno zamknie.
<laughs>
Niby człowiek całe dnie przed tym kompem siedzi, ale...
Ja pizda, nie? Kurwa, to ja mam to samo.
No. Więc nie ma...
Środek antyseptyczny.
No to wiesz, czasem się ogarnie, nie? To...
Tak, kurwa, to im więcej grasz, to wiadomo, nie? Tak samo, wiesz, tak jak oni grają, to ja, żeby załadować bandaż, to muszę, kurwa, spojrzeć, gdzie mam Q.
<laughs> No, no. Ja też później jeszcze muszę nie zapomnieć wcisnąć lewego przycisku myszy.
Tak, mi się to pierdoli.
No. O, osłona, amunicja, bandaż. O, spoko. Kurwa, nie w tą stronę pobiegłem.
W jakimś namiocie, kurwa. No, słyszę ją, widzę ją nawet. Widzicie chyba, nie? Tak, bo będzie do ciebie strzelać.
Chyba ta. O, jebana. Ubiłem, ubiłem. I tu też. O kur... Jeszcze mnie prąd pierdyknął.
A, chcesz to ją przeszukać?
Nie, tam możesz.
Spoko.
Ja to bardziej na części elektryczne teraz niż... Nic, to nie ma takiego.
Czekaj, ja na razie myślę jak ten.
Weź sobie tutaj z niej ten, ogniwo arki i doładuj się ogniwem ark, nie?
Ja na razie myślę jak, kurwa, ładowarki nie mam.
Bo ogniwo ark robi też jak załadowarkę, tylko ładuje ci do połowy, nie?
No.
Tylko musisz sobie przerzucić tak jakby w to po prawej stronie, żebyś to miał w ekwipunku.
Ja?
Przerzuciłeś?
Mhm.
I tak samo jakaś podarta tkanina czy coś to robi za bandaż.
Aha. Okej, poczekaj, jeszcze muszę
Tylko że nie daje tyle... Spoko, ja tu będę w tym warsztacie, nie?
do ładowarki.
Ktoś to ma dobrą pukawkę, kurwa.
Tak. Dobrze tam pruje.
Ty?
To ja.
A to chyba jakieś działko niż on.
Tak.
A tu są ludzie, nie?
Posłucha się, czy nie? No to nawet oni mówili. No okej. Kurde, co to tak...
Elementy klubowe.
Co to tak pruje, ty?
Działko. A nie, tam chodzi chyba taki kurwa ten. Robot.
Jak chcesz jakieś części elektryczne, mogę ci dać.
T.
Chcesz?
Mhm.
Znaczy elementy gumowe, inaczej, elementy gumowe.
O. Tu masz podkładkę, ale zawsze.
O, elegancko. Dziękuję ci bardzo. Zaraz wyjdę na prostą, kurwa. Elementy gumowe, 5 sztuk, podkładka, o, już mam dwie.
No, tu jeszcze są dwie skrzynie.
I na górze jeszcze są 3.
Nawet broń znalazłem, fero.
No widzisz. Ona tania jest do zrobienia, tylko że ją trochę ten trzeba wywindować, nie?
No. Apregio mam. Przeciążenie.
O, to musisz coś wyjebać.
Masz tu części gumowe.
Znaczy możesz z tym chodzić.
Części gumowe tutaj ci wyjebałem.
Idę.
Rubber parts, down here.
Z shiftem się zjeżdża?
O kurde, muszę naprawdę coś wyjebać. To ty? To ty.
Ta.
Bo on się teraz biedny męczy jak...
Dobra, teraz przydałby się iść do elewatora, nie?
Kurde, jeszcze jestem przeciążony.
To chodzi o to, będziesz wolniej biegł, nie? Ale może zdążysz.
Boże.
O, zajebali go chyba.
O, dobra, już git. Sprężyny wyjebałem. Gdzie ty jesteś?
Po schodkach wchodzę.
O, tu.
Ja już na dworzu. Wołać bonanzę?
O.
Ja jeszcze te żuki przeszukam, kurwa.
Mhm.
Bo tu nic nie lata na razie.
Ja zobaczę samochód.
Jeszcze w międzyczasie. Żarówka. O, przeciążony jestem. Dobra, ja już jestem w tym. Idziesz?
Idę. Też jestem przeciążony.
<laughs> Hop gruby.
Gościu biegnie.
Hop gruby.
<laughs> Chyba gościu też chyba nie, ten przód byłeś krzyczał.
To się będzie miał pecha.
A biegną, biegną, <laughs> haha.
On będzie miał pecha.
Niespodzianka, kurwa.
<laughs> Nie ma lekko.
Może do wieży kontrolnej pójdzie. A, zresztą mamy ten aneks po drodze, to idziemy. Ty, a czekaj, tu jest wejście?
Coś jest, ale chyba nie ma, a może?
Nie, nie ma.
Nie ma. No tu coś jest.
Zasypane.
Kurwa.
Tańczysz?
Tak. Rdzeń ruchowy ARC. Spoko.
Śmiał na handel.
No ja chyba nie. Myślę, żeby w ogóle posprzedawać i od nowa zacząć.
Mhm. Wiesz co, ja wbijam na dach, nie?
Znaczy w sensie, wiesz. No.
Biegniesz, biegniesz?
No biegnę, tylko wiesz. Jak to w tym wieku z bieganiem? A ty tędy włazisz. Okay.
Ta, bo tu się dymi na tym dachu coś, chcę zobaczyć co to, nie?
No. A to tutaj może być dobry ten, dobra rzecz jakaś.
Mhm. Lód, jak to mówią, kurwa, gamerzy.
Lut młodzi. Dobre luty.
A chuja jest.
No. Bo widzisz.
Mhm.
O, ale jest kurwa.
O.
Się w krzokach schowałem.
Dobra, trzeba spierdalać, stary.
Tak. Dobra. O kurwa. O, nie zamykaj, kurwa.
Czekaj, czekaj, dawaj, chodź, chodź, chodź.
Dobra.
<laughs> Nie widziałem, że biegniesz, kurwa, czekaj.
No, no.
To jest...
Spoko.
Kurwa, człowieku, chujowa ta broń, się wyjebałem z amunicji, nie? Teraz mamy więcej arków, kurwa.
Mhm.
Kleszcza słyszę.
Bandaż, kurwa. O kurwa, granat.
Granat.
No bo niechcący chciałem go rzucić.
Ale łupów teraz będzie dużo.
A?
Chcesz bandaż? Tu jest.
Zaraz.
Dwa są.
Idę.
W biurku leżą.
Kurwa. Gdzie ty jesteś?
Ktoś biegnie. No to ty, tu.
Ja.
Tu masz bandaże.
O tu. No dawaj.
O, zardzewiała apteczka, zajebiście i zegarek. Apteczkę potrzebuję, więc mi to pasuje. Bo tam, żeby coś muszę...
Zegarek też znalazłem.
A jakie? Bo ja to tego. No.
Rolexa z Egiptu.
Tak. Tu masz dwa bandaże.
Okej, dobra. Już chyba nic nie ma. Wydaje mi się.
To co? To zaraz, kurwa... Ekstrakcja.
Nie, jeszcze mam.
Nas czeka. A tu jeszcze nie byliśmy i nikogo nie było.
Ja jeszcze mam miejsce, ano.
O, nasionka. Gumowe te.
O kurde. Zawsze tu coś było i nie ma.
Tu dobre luty są.
Akumulator. A tu już sprawdziłeś pusto. Bo myślałem, że ktoś idzie.
Ale tutaj jest ta kamerka.
Tak, i działko, nie? I kule.
Kurwa. Dobra. Nawet się udało.
Działko też? Tak, bo nie ma go.
Tak. Kurwa, zanim ja wybiorę tą ładowarkę do osłon, to minuta mija. Znowu z tym się napierdzielają?
Na to wygląda. Elementy gumowe.
Też mam części gumowe, jak chcesz.
To już mam spoko, nie?
Tak.
Nazbierałem w końcu, kurwa. Akumulator przemysłowy. Do czegoś on tam jest później potrzebny, ale nie wiem do czego.
Mhm.
Czegoś są?
No winda jedzie.
To jest system naprowadzania. Mhm. No, zaraz zejdziemy do niej. Dużo masz jeszcze miejsca?
No, no.
To ja nie mam już nic, nie?
Tak, mam jeszcze pięć.
Możemy jechać, dawaj do windy.
Mam jeszcze pięć, to dawaj.
Aha. Nie, zazbieramy jeszcze.
Dobra. Dobra, to możemy iść, spoko.
Teraz nas gościu wydyma, nie? Winda wjedzie, zanim my dobiegniemy.
Tak.
Dobra, on biega już. Biegli. Jesteś?
No.
Dawaj. Ja biegłem.
Ja też. Dobra. Się udało.